Jestem na miejscu. Tak jak wspomniałem wcześniej, zbiornik Wonieść, obszar Natura 2000. Tutaj chyba sobie stanę i będę pracował. Ja szukam miejsca i zaczynam wołać. Wywołanie POTA Stefan Quebec 3, Ksawery Barbara Dorota, Stefan Quebec 3, Ksawery Barbara Dorota, Stefan Quebec 3, Ksawery Barbara Dorota, łamane Paweł, wywołanie POTA.
Stefan Paweł 7, Dorota Natalia Grażyna.
Stefan Paweł 7, Dorota Natalia Grażyna, witam serdecznie, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Witam serdecznie, Janusz z Gierz, niedaleko Łodzi, 5-9 dla Ciebie. Pozdrawiam, do usłyszenia.
Dziękuję, 73 i 44 QRZ, tu Stefan Quebec 3, Ksawery Barbara Dorota przez Paweł.
SP8 Quebec Cezary.
Stefan Paweł 8, Quebec Cezary, cześć Andrzej, piątka dziewiątka.
Dzień dobry, Kuba 5-9, dziękuję.
Dzięki, 44 QRZ, tu Stefan Quebec 3, Ksawery Barbara Dorota przez Paweł.
Stefan Paweł 5, Halina Roman Ksawery.
Stefan Paweł 5, Halina Roman Ksawery, bardzo mocno, witam serdecznie, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Również na 5-9 odbieram, Marian się kłania, miłej niedzieli.
Dzięki Marian, miłej niedzieli i oczywiście smacznego rosołu, trzymaj się, hej.
A no, naprawdę dzisiaj rosół będzie. Do usłyszenia, dziękuję.
Dzięki QRZ, tu Stefan Quebec 3, Ksawery Barbara Dorota przez Paweł, wywołanie POTA 1673.
Papa Delta 3 Radio Lima.
Papa Delta 3 Radio Lima, hello, good morning, 59.
5 9, you're 5 and 5, 5 and 5. Thanks for your activation, 73.
Thank you to the 5 5 73 44. QRZ Sierra Quebec 3 X-Ray Bravo Delta Flash Papa Calling CQ POTA.
SP4 Grażyna Ewa Dorota.
SP4 Grażyna Ewa Dorota, witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Piątka dziewiątka, podaj mi potę.
Stefan Paweł 1673.
1673, dzięki.
Dzięki QRZ, tu Stefan Quebec 3, Ksawery Barbara Dorota przez Paweł.
Stefan Quebec 5, Tadeusz Karol.
Stefan Quebec 5, Tadeusz Karol, witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Dziękuję pięknie, dzień dobry, 5-9 z plusami nawet się słychać. Dziękuję pięknie, powodzenia z aktywacją, trzymaj się, 73.
Dziękuję, 73 i 44 QRZ, tu Stefan Quebec 3, Ksawery Barbara Dorota przez Paweł, wywołanie POTA 1673.
P9 Irena Ewa Karol.
Stefan Paweł 9, Irena Ewa Karol, witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Roger 59, zapisz jeszcze dwie stacje klubową, SP9 Karol Adam Olga 59.
Stefan Paweł 9, Karol Adam Olga, również piątka dziewiątka.
Roger i oddziału terenowego PZK w Tarnowie, SP9 Paweł Tadeusz Adam też 59.
Stefan Paweł 9, Paweł Tadeusz Adam, również piątka dziewiątka i dzięki.
Dzięki, pozdrawiam.
Dzięki 4-4 QRZ tu Stefan Quebec 3, Ksawery Barbara Dorota przez Paweł, wywołanie POTA 1673.
Stefan Paweł 7, Jadwiga Barbara.
Stefan Paweł 7, Jadwiga Barbara, witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Witam również 59, operator Jarek.
Dzięki Jarku, miłej niedzieli. QRZ tu Stefan Quebec 3, Ksawery Barbara Dorota przez Paweł.
Stefan Maria 7, Ewa Dorota Natalia.
Ewa Dorota Natalia może?
Stefan Maria 7, Ewa Dorota Natalia.
Stefan Maria 7, Ewa Dorota Natalia, witam, dzień dobry. Piątka dziewiątka.
Witam serdecznie, Jakub, piątka dziewiątka. Dzięki bardzo, pozdrawiam, do usłyszenia.
Dziękuję, 4-4.
Paweł 5, Stefan Quebec Ewa.
Stefan Paweł 5, Stefan Quebec Ewa, witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Witaj Jakub, miło Cię słyszeć, piątka dziewiątka, pozdrawiam, miłego, do usłyszenia.
Do usłyszenia, QRZ.
7, Jadwiga Stanisław.
Tango Sierra, Tango Sierra.
Italy Kilo 2, India Kilo 2, 5 9.
Italy Kilo 2.
Julia Tango Sierra.
Juliet Tango Sierra. Italy Kilo 2, Juliet Tango Sierra. Hello, 59.
5 9, 59 also. Good Sunday, ciao ciao.
Ciao, ciao, QRZ, Stefan Quebec 3, Ksawery Barbara Dorota przez Paweł.
P7.
Tango Tango.
Tango Tango.
9 America 6, Tango Tango.
9 America 6 Tango Tango. Hello, good morning, 59.
Good morning, 59 also. Thank you very much. 73, good luck.
Thank you very much. 73 44 QRZ.
P7, Jadwiga Stanisław.
Stefan Paweł 7, Jadwiga.
Jadwiga Stanisław.
Ok, Stefan Paweł 7, Jadwiga Stanisław, witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Kuba, piątka dziewiątka, Jacek Busko, dzięki, pozdrawiam.
Dzięki Jacku, do usłyszenia. QRZ tu Stefan Quebec 3, Ksawery Barbara Dorota przez Paweł.
Grażyna.
Grażyna na końcu.
Stefan Quebec 6, Natalia, Stefan Grażyna.
Ok, Stefan Quebec 6, Natalia Stefan Grażyna, witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Witam, Jakub, piątka dziewiątka, Adam Głogów, pozdrawiam.
Dzięki Adam i do usłyszenia, trzymaj się, cześć.
Stefan Quebec 8, Roman Maria Park to Park.
Stefan Quebec 8, Roman Maria Ksawery, Roger.
Stefan Quebec 8, Roman Maria.
Roman Maria Ksawery, okej.
Okej, witam, dzień dobry, piątka, dziewiątka.
Cześć, witam, 5-9, bardzo mocno w głośniku, dzięki.
Dzięki, 4-4, Park to Park.
Stefan Paweł 8, Ksawery, Park to Park.
Stefan Paweł 8, Ksawery, łamane Paweł, Roger.
Bez tego łamane Paweł jeszcze dzisiaj. Tak, Roger, Roger, piątka, dziewiątka i za chwilę podam Ci referencję.
Dobra, Stefan Paweł 8, Ksawery, piątka, dziewiątka również ode mnie Stefan Paweł 1673.
1673 i dla Ciebie będę miał POTA 4 referencje. 0453, 0454, 0503, 0455. Roger?
Jakbyś mógł wolniej, 0453.
Ok, powtarzam, Sugar Papa 0453, 0454, 0503, 0405. Roger?
0405, Roger i 0503 i 0454. Dzięki i oczywiście 44. Powodzenia.
Dzięki, dobrej niedzieli.
QRZ tu Stefan Quebec 3, Ksawery Barbara Dorota przez Paweł.
Stefan Quebec 8, Violetta.
Stefan Quebec 8, Violetta, Roger.
Roger.
Witam, dzień dobry, piątka, dziewiątka.
Witam, Kubo, dla Ciebie również 5-9. Young Lady Cię woła, do usłyszenia.
Dzięki i oczywiście do usłyszenia. Trzymaj się, hej.
Stefan Paweł 5, Adam Adam Quebec.
Stefan Quebec 5, Adam Adam Quebec. Witam, dzień dobry, piątka, dziewiątka.
Stefan Paweł, Stefan Paweł.
November 8, Lima.
Stefan Paweł 5, Adam Adam Ksawery, piątka, dziewiątka. Stefan Paweł 5, Adam Adam Quebec, piątka, dziewiątka.
Oscar November 8, Lima X-ray.
Dzięki, Oscar November.
Oscar November 8, Lima X-ray 59.
Oscar November 8, Lima X-ray. Hello, good morning. 59, my rapport to you.
Yeah, thank you. 73 59 for you. 73 good luck.
Thank you very much. 73 44.
Stefan Quebec 7, Adam Cezary Paweł.
Siódmy okręg może, siódmy okręg?
Stefan Quebec 7, Adam Cezary Paweł.
Dobra, Stefan Quebec 7, Adam Cezary Paweł, cześć, witam. Piątka, dziewiątka dla ciebie.
Cześć Kubuś, witam serdecznie. Również piątka, dziewiątka plus 20 momentami nawet. Duży pile-up tam masz, nie zajmuje czasu. Powodzonka, miłej niedzieli, hej.
No idziesz jak burza, Artur. Piątka, dziewiątka jeszcze raz plus chyba 15 na pewno. Trzymaj się, Arturze, powodzenia.
Hej, hej.
SP9 Maria Roman Paweł.
Stefan Paweł 9, Maria Roman Paweł, bombowo, normalnie plus 20. Piątka, dziewiątka.
Ja, cześć Kuba, z tej strony Mariusz i
Idziesz 30 decybeli ponad S9. Mariusz Tarnowskie Góry. Dzięki, Kuba 73.
Dzięki Mariusz 73 i do kolejnych. QRZ tu Stefan Quebec 3, Ksawery Barbara Dorota przez Paweł, POTA 1673.
Stefan Paweł 7, Maria Adam Zygmunt.
Zygmunt na końcu Zygmunt?
Stefan Paweł 7, Maria Adam Zygmunt.
Stefan Paweł 7, Maria Adam Zygmunt. Witam, dzień dobry, piątka dziewiątka o poranku. W sumie już nie poranek.
Dziękuję ślicznie, do następnych, pozdrawiam.
Dzięki, 4-4 QRZ.
8 Urszula
Wanda Ewa.
Ósmy okręg.
8 Urszula Ewa Quebec.
Stefan Quebec 8 i teraz Agnieszka, kurczę, zapomniałem znaku.
Karol Jadwiga Cezary.
Stefan Quebec 8, Karol Jadwiga Cezary, witam, cześć. Piątka dziewiątka.
Cześć, witaj Kuba. Piątka dziewiątka, dziękuję, do usłyszenia.
Dzięki, oczywiście miłej niedzieli, do usłyszenia.
SQ6 Wanda Ewa.
Wanda Adam Grażyna.
SQ6 Wanda Ewa, witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Cześć, witam, dzień dobry. Piątka dziewiątka, pozdrawiam.
Dzięki, 4-4 QRZ.
Stefan Paweł 5,
Dorota na końcu?
Stefan Paweł 5, Henryk Maria Dorota.
Stefan Paweł 5, Henryk Maria Dorota, witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Witaj Kuba, dla Ciebie też 5-9 w Warszawie, pozdrawiam, Janusz z tej strony, hej.
Dzięki Janusz, 4-4 QRZ.
Natalia.
Natalia na końcu?
Natalia. Stefan Quebec 8, Ludwik Urszula Natalia.
Stefan Quebec 8, Ludwik Urszula Natalia, witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
5-9, za chwilę Radio Klub Lublin będzie, dziękuję.
Dzięki QRZ.
SP1 Wanda Adam Grażyna.
Stefan Paweł 1, Wanda Adam Grażyna, witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Witaj Kuba, ponownie również piątka dziewiątka.
No kurde bombowo, dzięki 4-4 QRZ.
Stefan Paweł 5, Ksawery Tadeusz Yokohama.
Stefan Quebec 5, Ksawery Tadeusz Yokohama, witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Okej, no witam, ale poprawka. Stefan Paweł 5, SP5, Ksawery Tadeusz Yokohama, 5-9.
No i super, Stefan Paweł 5, Ksawery Tadeusz Yokohama, piątka dziewiątka, 4-4 i miłej niedzieli, trzymaj się, cześć.
No pewnie, że tak. Stefan Paweł 8, Karol Adam Franek.
Karol Adam Franek, Stefan Paweł 8, witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Piątka dziewiątka, Radio Klub Lublin, dziękuję.
Dzięki, pozdrowienia dla Was, 4-4 QRZ.
Tadeusz Ewa Natalia.
Wanda Grażyna Roman, jeszcze raz Stefan Paweł 5 chyba było.
Stefan Quebec 5, Wanda Grażyna Roman. Witam Cię Jakub, dla Ciebie 5-9 i pozdrowienia.
Stefan Quebec 5, Wanda Grażyna Roman, również piątka dziewiątka i dziękuję, 4-4.
SQ5, Stefan Stefan Paweł.
Stefan Quebec 5, Stefan Adam Paweł, Roger?
SQ5 Stefan Stefan Paweł.
Stefan, Stefan Paweł, Stefan Quebec 5. Witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
No witam, Kuba, Marcin z tej strony QTH Sochaczew 5-9 dla Ciebie.
Dziękuję za piątkę dziewiątkę i oczywiście 4-4 i miłej niedzieli. QRZ.
Stefan Quebec 2 Tadeusz Olga Maria.
Stefan Quebec 2 Tadeusz Olga Maria. Witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Witam Jakubie, piątka dziewiątka również Tomek Bydgoszcz. Dzięki, miłej niedzieli.
Dzięki, również wszystkiego dobrego i do kolejnej. QRZ.
SP8 Urszula Ewa Quebec.
Stefan Paweł albo Stefan Quebec 8 Urszula Ewa Quebec, piątka dziewiątka. Proszę o znak jeszcze raz.
SP8 Urszula Ewa Quebec, SP8 UEQ. Dzień dobry Jakub, piątka dziewiątka.
No i super, dobrze odebrałem. Stefan Paweł 8 Urszula Ewa Quebec, piątka dziewiątka. Dzięki, miłej niedzieli. Trzymaj się, cześć.
No cześć.
QRZ.
Stefan Paweł 5, Tadeusz Ewa Natalia.
Stefan Paweł 5?
Tadeusz Ewa Natalia.
Stefan Paweł 5, Tadeusz Ewa Natalia. Witam, dzień dobry. Piątka dziewiątka.
Dzień dobry, miłej niedzieli, powodzenia 4-4.
Dzięki, 4-4. QRZ tu Stefan Quebec 3, Ksawery Barbara Dorota przez Paweł, Stefan Paweł 1673 Pota.
Józef Ksawery Stefan, Józef Ksawery Stefan.
Tak, tak, Stefan Paweł 9, Józef Ksawery Stefan. Witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Witam bardzo serdecznie, Jakub, mój znak SQ9. 5959 plus 10 dB, Piotr Kopalnia koło Częstochowy, 7344, do usłyszenia.
Stefan Quebec 9, Jadwiga Ksawery Stefan, przepraszam za pomyłkę, piątka dziewiątka jeszcze raz i miłej niedzieli, 4-4.
Do usłyszenia, nic się nie stało.
Dzięki, QRZ.
Stefan Quebec 2, Irena Paweł.
S5 Eco Sierra.
SP5 Eco Sierra. Witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Witam, dzień dobry, tu jest POTA 576.
Już SP i teraz już 0576. Roger?
Tak, tak.
Dzięki, 4-4 i oczywiście powodzenia też.
No cześć.
QRZ, tu Stefan Quebec 3, Ksawery Barbara Dorota przez Paweł.
SQ7 Ludwik Quebec Józef.
Stefan Quebec 7, Ludwik Quebec Józef. Witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Witaj serdecznie, Janek Kielce 59, dzięki, pozdrawiam.
Dzięki, 4-4 QRZ.
Stefan Quebec 2, Irena Paweł.
Paweł na końcu.
Stefan Quebec 2, Irena Paweł.
Stefan Quebec 2, Irena Paweł. Witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Witam serdecznie, piątka dziewiątka, operator Sławek. Pozdrawiam, Jakub.
Dzięki Sławku i oczywiście do kolejnych 4-4 QRZ.
Trójka Zygmunt 4 Adam Irena.
Adam Irena?
Trójka Zygmunt 4 Adam Irena.
Trójka Zygmunt 4 Adam Irena, witam, dzień dobry, cześć. Piątka dziewiątka.
No witam, Jakubie, leciał piątka dziewiątka z plusikami na Podlasiu. Dzięki.
Dzięki, idziesz bombowo. 4-4 QRZ tu Stefan Quebec 3 Ksawery Barbara Dorota przez Paweł, wywołanie POTA.
SP4 Jadwiga Zygmunt.
Jadwiga Zygmunt.
Stanisław Paweł 4 Jadwiga Zygmunt.
Stefan Paweł 4 Jadwiga Zygmunt, piątka dziewiątka.
Witaj Jakub, również piątka dziewiątka. Miłej niedzieli.
Dzięki, 4-4 QRZ.
Stefan Quebec 2 Karol, Stefan Wanda.
Stefan Quebec 2 Karol Stefan Wanda, witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Okej, dzięki Jakub. Piątka dziewiątka również dla Ciebie, pozdrawiam z Gdyni.
Dzięki, pozdrowienia.
SQ6 Halina Ludwik Paweł.
Stefan Quebec 6 Halina Ludwik Paweł, witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Witam Kuba Paweł Wrocław 5-9. Dzięki, pozdrawiam, do usłyszenia.
Dzięki, 4-4 QRZ.
SP2 Tadeusz Quebec Quebec.
Stefan Paweł 2 Tadeusz Quebec Quebec, witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Dzień dobry, dziękuję, również 5-9.
Dzięki, 4-4 QRZ.
SP6 Tadeusz Irena.
Stefan Paweł 6 Tadeusz Irena, witam, dzień dobry, w sumie już popołudnie, także za chwileczkę na obiadek. Piątka dziewiątka.
Dzięki za 5-9, 4473, pozdrawiam.
Dzięki, 4-4 QRZ tu Stefan Quebec 3 Ksawery Barbara Dorota przez Paweł, wywołanie POTA 1673.
Stefan Paweł 5, Adam YY.
Stefan Paweł 5 Adam Yokohama Yokohama, witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Witam również, dzień dobry, 5-9, 5-9 w Warszawie, dziękuję.
Dzięki, 4-4.
Witam, 5-9 plus 20. Realny raport mi podasz ze wskazówki? Jestem w trakcie testowania anteny.
Wiesz co, plus 10, plus 10.
Okej, fajne. Sebastian QTH Jarocin. Powodzenia, dzięki.
No idziesz bombowo, dzięki, 4-4 QRZ tu Stefan Quebec 3 Ksawery Barbara Dorota przez Paweł.
Stefan Paweł 8, Dorota Yokohama.
Stefan Paweł 8 Dorota Yokohama, witam, cześć, piątka dziewiątka.
Dzień dobry Kuba, piątka dziewiątka, do powodzenia.
Dzięki, 4-4 QRZ tu Sierra Quebec 3 X-Ray Bravo Delta Flash Papa Calling CQ POTA.
Stefan Paweł Trójka Paweł Józef Adam.
Dobra, już tutaj, bo Oskar Mike tam wołał. Stefan Paweł 3 Paweł Józef Adam, witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Witam ponownie Jakub, operator Janusz SP3J Jarocin. Dziękuję za kolejną łączność, życzę miłej niedzieli i do usłyszenia. SQ3 X-Ray Bravo Dorota łamane Paweł SP3 Paweł Józef Adam. Do usłyszenia.
Dzięki, bombowo, plus 20, dzięki, 4-4.
Stefan Quebec 2 Ludwik Karol Yokohama.
Stefan Quebec 2 Ludwik Karol Yokohama. Witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Cześć Kuba, witam serdecznie, piątka dziewiątka i zaloguj stacje klubowe SP2 Yokohama Maria Ksawery 59.
Stefan Paweł 2 Yokohama Maria Ksawery, również piątka dziewiątka. Dzięki, miłej niedzieli, trzymaj się, hej.
Jeszcze Stefan Natalia 2 Franek Franek, piątka dziewiątka, SN2 Franek Franek.
Roger, Roger, Stefan Natalia 2 Franek Franek, również piątka dziewiątka i oczywiście miłej niedzieli jeszcze raz.
Tak, również miłej niedzieli, miłego wypoczynku, dziękuję.
Dzięki, 4-4 QRZ.
Stefan Olga 6 Barbara.
Stefan Olga 6 Barbara, witam, dzień dobry, dziękuję za zawołanie, piątka dziewiątka.
Dzięki, z tej strony Borys, dla Ciebie również raport 5-9 i dzięki za aktywację, pozdrawiam.
Dzięki Borys i do usłyszenia, trzymaj się, hej.
Stefan Quebec 6, Irena Ludwik Halina.
Irena Ludwik Halina, Stefan Quebec 6, Irena Ludwik Halina, witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Dzień dobry, witam. 5-9 plus 10, Sebastian QTH Ścinawka. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.
Dzięki Seba i oczywiście do usłyszenia, do kolejnych.
Hej.
No, do usłyszenia.
QRZ Sierra Quebec 3 X-Ray Bravo Delta Flash Papa Calling CQ POTA.
Stanisław Quebec 2, Tadeusz Adam Cezary przez P.
Stefan Quebec 2 Tadeusz.
Tadeusz Adam Cezary przez P.
No i dobra, już tutaj tylko znajdę w telefonie. Jest Stefan Quebec 2 Tadeusz Adam Cezary łamane Paweł. Witam, dzień dobry, piątka dziewiątka.
Witam serdecznie, z tej strony Paweł. Również 5.9, bardzo mocno, bardzo głośno. Ja w tej chwili zmniejszyłem moc do 10 watów. Odbieram się tutaj w okolicach Redy, to są takie łąki pod miastem.
Super.
Z anteny nieznanej długości, bo ja nie wiem, jaka tam jest długość, podłączonej do skrzynki CG3000. Proszę Stefan Paweł 3, Barbara Ksawery ze znakiem zapytania, bo wyleciał mi końcowa litera, proszę.
Stefan Quebec 3 Ksawery Barbara Dorota łamane Paweł. Stefan Quebec 3 Ksawery Barbara Dorota łamane Paweł. Ode mnie masz potę 1673. 1673. Powiedz mi, co ty tam aktywujesz. No i CG 3000 to tam kurczę ostatnio nawet rynny stroi, także bez problemu.
Okej, widzisz, ty robisz potę, to ja nie dosłyszałem, to tutaj trochę przeszkadzam ci, bo ja w zasadzie nic nie aktywuję. Ja robię testy, ostatnie testy tutaj przed chyba zimą.
Aha, też dobrze.
Jak się jesień skończy, to już chyba raczej nie wyjadę w teren, więc mówię, trzeba dzisiaj potestować, a trochę wiatr też tutaj nam dokucza. Jest jeszcze ze mną dwóch kolegów, jest Jarek SP2 TQP i Gieniu SQ2NUL. Także siedzimy sobie tutaj w samochodzie i testujemy.
Okej, Stefan Quebec 2, Tadeusz Adam Cezary, łamane Paweł, tu Stefan Quebec 3, Ksawery Barbara Dorota przez Paweł. Świetnie to idzie, powiem Ci, że bardzo dobrze, bombowo, piątka, dziewiątka, leciutko tutaj nawet się wychyla, 6 metr się wychyla, także na pewno troszeczkę z plusami. Mówię, rynnę idzie zastroić, także bombowo, pozdrowienia dla wszystkich Was tam zgromadzonych i oczywiście do kolejnych spotkań, trzymajcie się, do zobaczenia na paśmie, cześć.
Bardzo dziękuję za łączność, pozdrawiam serdecznie, powodzenia życzę i teraz tylko jeszcze podpowiem, że zjechałem do 5 W.
No to również tak samo dobrze, także mówię, skrzyneczka robię robotę, a ja tutaj wołam dalej, trzymajcie się, 73 i 4,4.
Dzięki, do usłyszenia. Filmik będziesz mógł zobaczyć gdzieś tam w internetach tej łączności. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.
No i super, bardzo się cieszę, ja też na YouTube po aktywacji na moim kanale, pod moim znakiem, oczywiście zapraszam do subskrypcji, też tam znajdziesz też tą łączność. Także dzięki, no i oczywiście do spotkania, trzymaj się, cześć.
Powodzenia, dzięki.